Protesty rolników rozlały się już po całej Europie. Do niemieckich i francuskich protestów wczoraj dołączyli polscy rolnicy, którzy demonstrowali w ponad 170 miejscach, a na drogi wyjechało prawdopodobnie nawet ponad 1000 ciągników w różnych miejscach w całej Polsce. O co może im chodzić, a także czy spełnienie postulatów rolników na pewno przyczyni się do wyjścia rolnictwa z kryzysu? O tym rozmawiamy w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Witam Państwa Aleksandra Ptak-Iglewska. A naszym gościem jest dzisiaj pan Jakub Olipra, starszy ekonomista w banku Credit Agricole. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Mamy falę protestów rolniczych i to sporych, bo chodzi nie tylko o ich zakres w samej Polsce, ale też bardzo silne protesty były w Berlinie, gdzie niemieccy rolnicy grozili wyrzuceniem obornika na ulicę. Teraz francuscy rolnicy grożą, że dojadą ciągnikami do Paryża. Jak widać, chodzi im o spektakularne gesty. To są spektakularne gesty, oni chcą być dostrzeżeni. Dlatego porozmawiajmy na początek o tym, czego rolnicy się w ogóle domagają. Opublikowali oni listę, bardzo długą listę postulatów. Można je podzielić w zasadzie na takie dwie grupy. Jedne to są postulaty dotyczące, mówimy o polskich rolnikach, postulaty dotyczące Zielonego Ładu i finansowania rolnictwa, wymagań, które się stawia teraz przed rolnikami. A w drugich chodzi o konkurencję ze strony krajów trzecich, w tym głównie chodzi o Ukrainę. Oni głównie mówią o Ukrainie, natomiast na przykład Łotwa opublikowała 2 dni temu bardzo ciekawy raport mówiący o tym, że tak samo Rosja eksportuje do Europy bardzo tanie surowce rolne, bo one nie podchodzą pod sankcje i to także destabilizuje nasz rynek. Także porozmawiajmy o tym, czy to, czego rolnicy chcą, ma sens i tak się zastanawialiśmy w redakcji, czy gdyby nagle w magiczny sposób spełnić te ich wszystkie postulaty, to czy rolnictwo Pana zdaniem by wyszło z kryzysu?
Czyli w ogóle zacznijmy od tego, czy rolnictwo jest w kryzysie. Moim zdaniem nie jest. Jeżeli chodzi o postulaty, to jak pani redaktor zauważyła, są takie dwie główne grupy postulatów. Myślę, że takim wiodącym, to co jednoczy też rolników w Polsce i w pozostałych krajach Unii Europejskiej, to jest ten postulat dotyczący jakiejś rewizji całej koncepcji wspólnej polityki rolnej. Tak? Wiemy, obecnie ta wspólna polityka rolna opierać się będzie na takich dwóch głównych strategiach. Strategii od pola do stołu i strategii bioróżnorodności. W takim największym skrócie te strategie mają na celu ograniczenie negatywnego wpływu rolnictwa na środowisko naturalne, natomiast to cały problem, to też wielokrotnie w różnych dyskusjach naukowych się przewija, że jeżeli chcemy rzeczywiście ograniczyć ten negatywny wpływ rolnictwa na środowisko naturalne, no to musimy uważać, żeby nie zmniejszyć po prostu produkcji rolnej, bo to będzie nic innego jak wylanie dziecka z kąpielą, bo pamiętajmy o tym, że Unia Europejska jest znaczącym producentem, eksporterem żywności na świecie i ostatecznie ktoś wejdzie w nasze miejsce, jeżeli ta produkcja na poziomie całej Unii Europejskiej się obniży. Rolnicy mają obawy dotyczące tych wymagań, które są stawiane, coraz to nowych wymagań, które są stawiane przed rolnikami, dotyczących te wymagania dotyczą między innymi ograniczenia stosowania środków ochrony roślin, nawozów, zmiany praktyk prowadzenia działalności rolniczej, więc w jakimś stopniu one odzwierciedlają głos rolników w dyskusji, który nie do końca jest słyszany. Te decyzje podejmowane są na poziomie Unii Europejskiej bardzo szybko i wydaje mi się, że to jest ten główny powód, dlaczego rolnicy tutaj protestują. Natomiast drugi element, o którym rozmawiamy, no to jest oczywiście import surowców rolnych i artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. I tutaj to nie jest tak, że rolnicy się sprzeciwiają jakiemukolwiek importowi artykułów rolno-spożywczych z zagranicy. Tu bardziej chodzi o kwestię równych zasad, tak? Więc to jest ten.
Wejdę panu w słowo. Wejdę panu w słowo, bo bardzo trafnie ujął to jeden z organizatorów wczorajszego protestu, jeden z przedstawicieli tego Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych Solidarność. On powiedział coś takiego: musimy się zjednoczyć i wspólnie zaprotestować przeciwko polityce Unii Europejskiej, która nas wykańcza. Ukraina nie jest w Unii Europejskiej, a ma takie same prawa, jakby była. Te słowa się odnosiły oczywiście do tej liberalizacji handlu, która zniosła wszystkie kwoty na import surowców rolnych do Unii Europejskiej. No i rolnicy krytykują to, że po pierwsze tam są zupełnie inne standardy, więc jakość jest inna, chociaż, i to słyszę z wielu źródeł, że ziarno importowane do Polski było badane i jego jakość jest świetna. No ale chodzi też o ceny. Rolnicy ukraińscy i europejscy produkują to zboże po bardzo różnych kosztach, nie tylko Polacy. Bardzo dobrze to ujął The Guardian kilka dni temu, który pisał o właśnie europejskiej fali protestów, czyli o protestach we wszystkich krajach Europy, bo to była także Hiszpania, to była Irlandia, to była Belgia.
Rolnicy protestowali przeciwko ograniczeniom środków ochrony roślin, ograniczeniom nawozów. Ja tak czytam tutaj z notatek. Hiszpańscy rolnicy protestowali przeciwko ograniczeniom możliwości pobierania wody z rzeki. No, są to wszystko różne powody, ale Guardian ujął to tak, że rolnicy czują się przeciążeni i sfrustrowani z powodu presji rządów, aby produkować mniej żywności po latach, kiedy byli zachęcani do produkowania coraz więcej. I teraz oni, z kolei inny ekonomista rolnictwa, z którym rozmawiałam, powiedział bardzo trafną rzecz, że to na rolników została przerzucony cały jakby ciężar odpowiedzialności za działania prośrodowiskowe, no bo rolnictwo jest bardzo dużym graczem w dbaniu o klimat, natomiast oni na tym za dobrze nie zarabiają. I czy zgodzi się pan ze mną, że znaczy to nie jest kwestia zgody, <laughs> to raczej jakby pan skomentował to pytanie, czy jeśli rolnicy byliby bardziej wynagradzani za swoją produkcję, czyli być może gdyby wzrosła w jakiś sposób opłacalność produkcji rolnej, tutaj to by natychmiast zlikwidowało ich wszystkie problemy, czy oni zawsze będą, czy oni są po prostu nastawieni na takie działania, żeby krytykować czy żądać nieosiągalnych rzeczy?
Zanim odpowiem na to pytanie, to chciałbym jeszcze nawiązać do tego, co powiedziała pani redaktor wcześniej, czyli to pełna zgoda, że ziarno, które trafia z Ukrainy do Polski czy do Unii Europejskiej, ma taką jakość, która jest akceptowana przy wszystkich kontrolach. Natomiast pamiętajmy o tym, że to ziarno zostało wyprodukowane przy zupełnie innych zasadach, czyli to, co teraz, czemu się sprzeciwiają rolnicy, tak? Czyli muszą ograniczać stosowanie środków ochrony roślin, muszą stosować mniej nawozów, a Ukraina tego nie musi robić. Podobnie producenci produkcji zwierzęcej muszą wprowadzać liczne obostrzenia dotyczące dobrostanu zwierząt, przykładowo produkcja jaj tutaj ma ograniczenia, jeżeli chodzi o wielkość klatek. Natomiast jeżeli chodzi o Ukrainę, tutaj takich ograniczeń nie ma, tak? Więc tutaj to jest ten problem.
Mhm. No właśnie rolnicy skarżą się na nierówne warunki konkurencji. Ja tylko odniosłam się do tej jakości zboża, bo to był bardzo częsty argument, że importujemy do Europy nie wiadomo co. No, w miarę wiadomo co i nie jest to na szczęście, to jest moim zdaniem dobra informacja, że to ziarno jednak jest dobre, ponieważ ono trafia później na sklepowe półki. Ale konkurencja jest nie tylko związana ze zbożem, jest też na przykład konkurencja związana z drobiem, a także dla polskich rolników, tutaj mówią mi inni analitycy, problemem jest nie tylko to, że Import z Ukrainy trafia do Polski. Dlatego, że Polska jest bardzo dużym eksporterem na rynki unijne i Ukraina...
No, dokładnie. Czyli mamy
No właśnie. Mhm.
po prostu rolników, którzy z jednej strony muszą wprowadzać liczne regulacje unijne, a z drugiej strony mamy ukraiński eksport, który trafia, konkuruje z nami na rynkach unijnych i to jest główny problem podnoszony przez rolników, tak? Czyli zasady równej konkurencji, czyli rolnicy chcieliby, żeby Ukraina, chcąc eksportować swoje towary do nas, musiała spełniać te same warunki.
Mhm. A czy to jest wykonalne? No bo to brzmi dla mnie jak świetny argument do kompletnego wycięcia Ukrainy z eksportowania do Polski czy do Europy.
Czyli jest wykonalne, po prostu można przeprowadzić audyt wśród producentów, tak jak to jest robione wśród unijnych producentów, kiedy chcemy gdzieś wysyłać na przykład do Chin czy na inne rynki.
Rozumiem. No dobrze,
Jak najbardziej wykonalne.
to przejdźmy w takim razie do ich postulatów. Rolnicy chcieli wypłaty opóźnionych dopłat bezpośrednich, ponieważ tutaj są jakieś opóźnienia z wypłatą pieniędzy. Dopłat do zbóż za rok 2023, podobnie jak rok wcześniej. Dopłat do paliwa rolniczego w wysokości 2 zł do litra. No i chcą też powrotu do kontyngentów na import surowców rolnych z Ukrainy na poziomie z czasów przed napaścią Rosji, zakazu importu zbóż do Polski, który jednak obowiązuje od dłuższego czasu już. I chcą też przygotowania strategii akcesyjnej Ukrainy do wejścia do Unii Europejskiej w obszarze rolnictwa z podziałem na sektory. Pan wspomniał mi przed programem, że część z tych postulatów według pana ma jednak sporo sensu, więc proszę, może porozmawiajmy o tych, z którymi się pan zgadza.
No, przykładowo rolnicy sprzeciwiają się zakazowi produkcji części, znaczy może nie produkcji, tylko hodowli części zwierząt. Obawiają się, że na przykład wprowadzenie zakazu chowu i hodowli zwierząt na futra będzie taką furtką, żeby w ogóle ograniczyć produkcję zwierząt. No to jest jakaś uzasadniona obawa. Jeżeli chodzi o kolejne kwestie, to ułatwienia realizacji inwestycji na obszarach wiejskich, czyli przykładowo tutaj jest taki postulat, że wieś to jest miejsce do prowadzenia produkcji rolnej i te inwestycje są częściowo blokowane obecnie. Tutaj to są między innymi takie postulaty. Kolejna rzecz to jest rozwój spółdzielczości. To jest taki postulat, który jest spójny z modelem rolnictwa. Akurat spółdzielczość to jest taki model, który stabilizuje zmienność cen w rolnictwie, sprawdza się między innymi w mleczarstwie.
Jeżeli chodzi o...
Ale wejdę tutaj panu w słowo, przepraszam, wejdę w słowo. Jeśli chodzi o spółdzielczość, to ona w Polsce bardzo kuleje właśnie w rolnictwie. Rzeczywiście mleczarstwo jest fenomenem i to chyba na skalę europejską, polskie, jeśli chodzi o spółdzielczość. Natomiast Unia Europejska mocno finansowała grupy producentów rolnych, które masowo powstawały, kiedy dostawały finansowanie i masowo upadały zaraz po momencie, po tym okresie, przez który musiały się utrzymać, czyli chyba po 5 latach. Więc ta spółdzielczość w Polsce może jest dobrym pomysłem, ale no ma jakieś problemy z rozwijaniem się.
Natomiast w innych krajach się sprawdza, dlatego to jest też kwestia, dlaczego u nas nie udaje się zreplikować tych rozwiązań. Podobnie też rolnicy chcą, żeby rozbudować infrastrukturę portową służącą do eksportu właśnie między innymi. Mieliśmy się stać tym hubem eksportowym, natomiast to obecnie nam nie wychodzi bez tych inwestycji. No i między innymi kwestia przewagi kontraktowej, to też jest podnoszone przez rolników. Więc wiele tych postulatów jest po prostu uzasadnionych i wynika z pozycji rolników w takim łańcuchu dostaw żywności, tak? I to jest główny powód.
Mhm. No dobrze, ale ja tutaj będę grała rolę adwokata diabła, bardzo ją zresztą cenię. Zastanawialiśmy się tutaj nad sensem nakładów, dalszych nakładów na inwestycje w rolnictwie, skoro do tej pory już w ciągu ostatnich kilku lat z powodów różnych, merytorycznych albo i politycznych, zwłaszcza przed wyborami, w rolnictwo zostało wpompowane miliardy złotych na pomoc suszową, na pomoc, na dopłaty do paliw, na dopłaty do zbóż. Oczywiście część tych pieniędzy została tylko obiecana. Nie wiem, czy wszystkie pieniądze, które zostały obiecane w ubiegłym roku, zostały już wypłacone rolnikom. W każdym razie tych pieniędzy było tak czy inaczej dobrych kilka miliardów złotych i jeden z profesorów ekonomiki rolnictwa powiedział mi, że jego zdaniem te pieniądze trafiły tam wsiąkły jak krew w piach. To znaczy, że one nie, to jest cytat, one nie przyniosły jego zdaniem żadnego rezultatu w postaci rozwoju rolnictwa, rozwoju technologii, rozwoju jakiejś innowacyjności w rolnictwie. One po prostu zostały jego zdaniem no, skonsumowane. W związku z tym, okej, tak się wydarzyło do tej pory, powstaje pytanie o przyszłość. Czy jest sens w dalszym dalej w ten sposób finansować rolnictwo, skoro to nie przynosiło rezultatów, czy trzeba by było to zrobić jakoś, te inwestycje powinny mieć jakiś inny kształt, żeby przynosiły sens i jakąś zmianę w rolnictwie?
Zależy, jak my patrzymy na te inwestycje i na transfer środków dla rolnictwa. Jeżeli patrzymy przykładowo na transfery, które trafiają na konsumpcję, no to jest to taki czynnik, który blokuje inwestycje, automatycznie rzeczywiście możemy się zgodzić z tą tezą. Natomiast jeżeli chodzi o takie dane dotyczące tego, jak wyglądają inwestycje w polskim rolnictwie, to one stoją w miejscu. Jeżeli spojrzymy na realne dynamiki, to tutaj praktycznie się wiele nie zmienia i myślę, że to jest takie największe wyzwanie, żeby znaleźć sposób, który obudzi te inwestycje w rolnictwie. Takim myślę, że dużym wyzwaniem, przed którym stoi rolnictwo, jest to, że mamy takie strukturalne problemy, czyli duże rozdrobnienie. Jeżeli mamy rozdrobnione rolnictwo, to automatycznie ciężko jest inwestować. Potrzebujemy odpowiedniej skali, żeby te inwestycje się zwracały. Przykładowo mamy na poziomie Unii Europejskiej Polska ma najwięcej ciągników rolniczych spośród wszystkich krajów Unii. Natomiast jeżeli byśmy to porównali, tak jakby przeliczyli, ile przypada ciągników na gospodarstwo rolne, no to okazuje się, że to są poziomy wcale jakoś nierewelacyjne, czyli to pokazuje, że u nas ten kapitał w znacznym stopniu też jest marnotrawiony. Mamy nieefektywną alokację zasobów, jeżeli chodzi o inwestycje. To jest między innymi też postulat, tak? Czyli ja odnoszę wrażenie, jeżeli spojrzymy na te postulaty zgłaszane przez rolników, że to jest taka próba, takie żądania stworzenia strategii dla rozwoju polskiego rolnictwa, czyli przez długi czas można odnieść wrażenie, że to rolnictwo się na początku rozwijało wspierane przez środki unijne. Był jakiś taki pomysł, żeby to rolnictwo rozwijać. Tak mniej więcej od 2014 roku obserwujemy stabilizację właśnie inwestycji, czyli one mają pewnie głównie charakter odtworzeniowy. Jednocześnie, jeżeli byśmy spojrzeli na kwestię właśnie tych wyzwań, przed którymi stoi rolnictwo, to też wiele się nie zmienia, jeżeli chodzi o przykładowo instytucje, które są wokół rolnictwa. Rolnikom zgodnie z tymi postulatami brakuje dostępu do cen, do informacji rynkowych, na bazie których podejmują decyzje. Jednocześnie jest wiele wyzwań.
Przepraszam, ale jak to możliwe? Przepraszam. Jak to możliwe, że w świecie internetu, kiedy każdy ma w kieszeni smartfona z dostępem do cen rynkowych, rolnikom brakuje dostępu do cen? To znaczy, że nie wiem, potrzebne jest... Co jest potrzebne tutaj? Jakich narzędzi?
Potrzebny jest dobry system zbierania tych cen. Jeżeli byśmy chcieli na przykład zobaczyć, jak kształtują się ceny nawozów na poziomie całego kraju, czy poziomy cen środków ochrony roślin. Nie ma jakiegoś takiego miejsca, gdzie byłoby to wszystko zagregowane. Na poziomie Ministerstwa Rolnictwa te ceny nie są też w pełni zbierane, są raportowane z opóźnieniem, więc to jest postulat między innymi rolników. Więc podsumowując, właśnie uważam, że wiele tych postulatów świadczy o tym, że rolnicy oczekują jakiegoś takiego długookresowego pomysłu na rolnictwo, pomysłu uwzględniającego integrację Ukrainy z Unią Europejską, czyli to, że pojawi się dość silna konkurencja ze strony Ukrainy na unijnym rynku, żeby ta strategia uwzględniała właśnie tę konkurencję. Tak samo wrócę do tego elementu blokowania inwestycji na terenie obszarów wiejskich. No to ten temat cały czas wraca, czyli rolnicy chcą mieć swobodę prowadzenia działalności na wsi, czyli dużo osób z miast przeniosło się na wieś, chce żyć w komforcie, a z drugiej strony rolnicy chcą budować chlewnie, rozbudowywać swoją produkcję, więc to często stoi w sprzeczności z takim komfortem życia osób na wsi, które nie są związane z produkcją rolniczą. Więc mamy tutaj taki szereg różnych wyzwań, też dlatego mamy aż 150 tych postulatów, tak? One są bardzo różne, one mają często taki charakter, jak przykładowo mamy taki element związany z interwencjami, tutaj rolnicy chcą po prostu takiej rewaloryzacji, czy tam urealnienia tych progów, które uruchamiają interwencje, no ponieważ ceny przez ostatnie lata bardzo silnie wzrosły i tutaj automatycznie te poziomy cen skupu surowców rolnych czy różnych produktów rolnych, one się oderwały już od tych poziomów interwencyjnych. Więc tak jak mówię, to są takie wyzwania, z którymi mierzy się coraz bardziej rolnictwo i rolnicy chcą też wziąć udział w tej dyskusji. Tutaj też warto zwrócić uwagę, że rolnicy nawet też odpowiadając na takie pytanie, pani redaktor, które padło w trakcie, to nie jest tak, że rolnicy tylko krzyczą i chcą protestować dla protestu, tak? Że to jest jakiś taki element nie wpisany w tradycję prowadzenia działalności rolnej. Natomiast to jest bardziej kwestia też tego, że tym razem rolnicy proponują stworzenie zespołów sektorowych, różnych problemowych, których celem będzie rozwiązanie czy szukanie rozwiązań do tych wyzwań, które zgłaszają, więc to nie jest wcale jakieś, moim zdaniem, złe podejście. Są rzeczywiście różne problemy ekonomiczne, z którymi mierzy się rolnictwo. Przykładowo mamy kwestię, taka jest koncepcja klepsydry, czyli obecnie rolnictwo, czy tam cały łańcuch dostaw żywności ma taką formę klepsydry, czyli mamy na tym przewężeniu klepsydry mamy rolników, którzy z jednej strony mają bardzo silną koncentrację na poziomie dostaw, czyli różnych dostaw różnych środków produkcji dla rolnictwa, czyli nawozów, środków ochrony roślin, nasion i tak dalej, a z drugiej strony mamy taki odcinek, gdzie mamy pośredników sieci handlowe i można powiedzieć, że rolnicy są trochę na takim pomiędzy młotem a kowadłem, tak? Czyli ta marża na poziomie rolnictwa ona się cały czas sukcesywnie zmniejsza, tak? I to wynika,
Czyli ta klepsydra jest odzwierciedleniem marży, tak?
że mamy inaczej, że mamy takie inaczej, że klepsydra jest odzwierciedleniem tego, że duże firmy, duże podmioty są tym takim przewężeniem, natomiast mamy z jednej strony tak jakby tak jeszcze bardziej rozszerzyć ten model, tak? Mamy wielu rolników, wielu konsumentów, mamy duże firmy, które trzymają tutaj całą tą władzę ekonomiczną w ramach łańcucha dostaw, a jednocześnie jeżeli byśmy już spojrzeli czysto na samych rolników, no to mamy z jednej strony mamy właśnie duże podmioty, które dostarczają środki produkcji dla rolnictwa, z drugiej strony mamy duże podmioty, które odbierają to, co rolnicy produkują, no i wielu rolników, którzy sami mają bardzo niewielką pozycję negocjacyjną. I to też się pojawia w tych postulatach rolników.
Mhm.
Rolnicy chcą mieć zwiększenie, mają tutaj jest taki postulat, sobie wynotowałem, żądamy mechanizmów chroniących rolnika przed nieuczciwymi kontrahentami. I tak samo mamy kolejny postulat właśnie ochrona rolników przed przewagą kontraktową na różnych odcinkach łańcucha dostaw. I to według mnie, patrząc właśnie na te wyzwania, no to trudno nie przyznać racji, tak? No to ekonomicznie, jako ekonomista mogę stwierdzić fakt, że rzeczywiście rolnicy z roku na rok tracą swoją pozycję negocjacyjną, tracą marżę, która się przesuwa na inne odcinki łańcucha dostaw. Jednocześnie są obciążeni coraz to nowymi regulacjami związanymi z ograniczeniem negatywnego wpływu rolnictwa na środowisko naturalne. Coraz trudniej prowadzić działalność rolniczą, ponieważ dużo osób z miast napływa na obszary wiejskie i blokuje różnego rodzaju inwestycje. Pojawia się Ukraina, pojawia się konkurencja i nagle rolnicy wychodzą na ulicę, ponieważ mają coraz więcej problemów i odnoszę wrażenie, że to wsparcie też, o którym pani redaktor mówiła, czyli że mamy Tam któryś z pani rozmówców powiedział, że te inwestycje czy te środki skierowane do rolnictwa to była krew w piach, tak?
Tak, wejdę. Mhm.
Natomiast no, to trochę tak wygląda, dopóki my próbujemy naprawiać takie błędy czy jakieś takie problemy, które się pojawiają w rolnictwie, kierując środki na transfery, które ostatecznie te środki trafiają na konsumpcję, a nie próbujemy rozwiązywać tych problemów u ich podstaw, tak? Czyli no, rolnicy w zeszłym roku dostali bardzo duże wsparcie związane z tym, że pojawiło się ziarno ze strony Ukrainy na unijnym rynku, uderzyło w część podmiotów prowadzących działalność rolniczą. Natomiast no, cały czas tyle było mówione o hubie eksportowym, o tym, że Polska stanie się takim krajem, który będzie zarabiał na pośrednictwie. Też pamiętam, rozmawialiśmy z panią redaktor na ten temat wielokrotnie. Ja cały czas podtrzymuję tę tezę, że Polska jest w stanie skorzystać na
Mhm.
ukraińskim
Tak, wejdę w słowo. Wejdę w słowo, bo teraz wyliczył pan wszystkie problemy rolnictwa, które wyglądają na fundamentalne, ale jednocześnie wspomniał pan, że rolnictwo pana zdaniem w kryzysie nie jest. Więc o to mi też chodzi z tym, jak wielką wiarygodność ma.
Kryzys to jest spadek produkcji.
Mhm.
Kryzys to jest spadek produkcji, tak? Jeżeli byśmy mieli spadek produkcji utrzymujący się tam, patrząc na taką makroekonomiczną definicję, więc no, kryzys wiąże się ze spadkiem produkcji.
Mhm.
No jeżeli spojrzymy na polskie rolnictwo, no to taka produkcja, no, u nas ta produkcja nie spada, więc no tam może trzoda chlewna, no to tam rzeczywiście przez pewien czas mieliśmy kryzys, ale już z tego kryzysu zdecydowanie wyszliśmy. Więc patrząc na taką definicję kryzysu, no to kryzysu nie mamy, ale to nie oznacza, że nie mamy wielu wyzwań związanych z właśnie czy to z Europejskim Zielonym Ładem, czy też z Ukrainą, z Rosją w mniejszym stopniu. Pani redaktor też wspomniała, tą Rosję sprawdziłem specjalnie, jak wygląda skala tego importu artykułów rolno-spożywczych z Rosji na tle całej Unii, no to jest 2,5 miliarda euro i to jest tam jakiś marginalny udział w całkowitym unijnym imporcie artykułów rolno-spożywczych z krajów trzecich, więc to nie ma jakiegoś istotnego znaczenia. Tak?
Rozumiem. Panie Jakubie, czas nam dobiega końca tej rozmowy. Tutaj wątków jest mnóstwo, więc na pewno będziemy do tego wracać. Zaraz po prostu wchodzi nam... No niestety skończył nam się czas na tę rozmowę. Bardzo, bardzo dziękuję za bardzo ciekawą analizę. No i będziemy śledzić protesty rolników w Europie. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Miłego dnia.
Dziękuję. Do widzenia.